Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.eu. Vilcacora. Vilcacora, inaczej czepota puszysta, jest rosnącym w Amazonii zdrewniałym pnączem osiągającym długość do 30 metrów. Od setek lat stosowana przez plemiona indyjskie w celu leczenia rozmaitych stanów zapalnych. Surowcem leczniczym jest cała roślina, liście, kora i korzeń. Wieloletnie badania tych największych lian świata wykazały, że Vilcacora posiada właściwości pobudzające system immunologiczny, dzięki czemu pozwala zwalczać wiele nieuleczalnych, wydawałoby się, chorób, na przykład łuszczycę. Stwierdzono, iż dzięki obecności w wilkakorze alkaloidów solindolowych skutecznie reguluje ona i zwiększa odporność organizmu. Preparaty z wilkakory stosowane są pomocniczo w leczeniu astmy, artretyzmu, stanów zapalnych żołądka, nerek, jelit, skóry, w biegunkach, krwawieniach. Stosowanie preparatów sporządzonych z tej rośliny jest skuteczne w infekcjach bakteryjnych i wirusowych. Ze względu na swoje walory smakowe wyciągi z wilkakory mogą być używane jak herbata. Spożywana w ten sposób usprawnia funkcjonowanie przewodu pokarmowego i ochrania śluzówkę, ma również działanie przeciwzapalne i przeciwskurczowe. Z doświadczeń naszych i wielu innych naturoterapeutów wiemy, że również wspiera się nią między innymi podczas wychodzenia czy zapobieganiu chorobom nowotworowym. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.eu i my, dr-zdrowie.pl, mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Baw się dobrze, do miłego.